Antymina. Ten tekst chyba każdy uczeń w polskiej szkole powinien sobie zakodować.
Super historie z życia, naprawdę jestem zadowolona.
Nie spodziewałem się, że muszę tak swobodnie mówić o swoich własnych odczuciach.
Najbardziej podobał mi się rap.
Bardzo mi się podobało. Chłopaki mówią o tym, jak powinno być, jak było, czego unikać.
Bardzo mnie wzruszyła historia Andrzeja, który przeszedł tak dużo przez swoje życie.
Jest to ekipa, która robi tak dobrą robotę, tak prosto z serducha. To jest po prostu mega, mega wydarzenie.
I najbardziej podobała mi się chyba piosenka, którą zaśpiewał swojej żonie na ślubie, ponieważ była przepiękna i się bardzo wzruszyłam.
Polecam przysłuchać się, bo naprawdę warto.
Chciałabym pojechać również na koncert, bardzo mi się podobało.
I właśnie to, że było tak to mieszane z opowiadaniami i z muzyką, to było bardzo ciekawe.
Polecam projekt Antymina, są super osobami, są wzorem do naśladowania.
Musi to być cykliczne w każdej szkole w Polsce, po prostu.